Powiem wam, że ta pogoda wykończy. Jak nie minus, to i plus, i deszczowo, i mgliście, i wilgotno. Jak tu żyć? A dzisiaj co? Niedzielna pogawędka, trochę do tego trzeba powrócić. A temat dnia dzisiejszego to... Bo moja babcia tak robiła. Więc do zobaczenia i do usłyszenia za chwilę. Jak widać, w ekipie jest pora późnego śniadania. No ale wracając do tekstu, bo mojej babci lub moja babcia tak robiła. Zacznijmy sobie od jednej rzeczy, ja już kiedyś to wyjaśniałem, że nie porównujmy za bardzo drobiu, który był trzydzieści lat temu, do drobiu, który posiadamy w tym momencie. Choć na szczęście trochę się wraca do tego, czyli wracamy do starych ras, mało zmodyfikowanych. Yy, bo drób kiedyś był troszkę inny. Po pierwsze odporniejszy, ludzie się mniej ceckali, było o wiele mniej chorób, więc jakby to nie było problemem. W tej chwili tych chorób jest zdecydowanie więcej, no i tego wszystkiego też. No i sama pogoda jest nierówna sobie. Sama zima, która jest jaka jest, czyli zmiana pogody z plusa na minus, śniegi, deszcze, wiatry, słońce w sumie u mnie mało. Co powoduje, że ten drób jest o wiele słabszy, tak jak dzisiejszy nawet pytanie, z tego co dobrze kojarzę, dzisiaj na Pierzastej Ekipie Krzycha na Facebooku zadał ktoś pytanie, chyba Dawid, jak się nie mylę, bo moja kura kicha. No niestety takie przypadki będą nam się zdarzały, w szczególności gdy pogoda nagle z czterech stopni zmieni się na minus trzy, a nie daj Boże do tego dojdzie śnieg, wzrośnie wilgotność. No kury nasze, jak to już nieraz się powtarzało, są dosyć mało odporne na wilgotność i ponosimy tego jakby konsekwencje, dlatego ważne, istotne jest to, by po prostu uodparniać swoje stado, czyli troszkę się tak jakby powiedzieć, nie to, że nie cackać, nie, nie dbać w ogóle, jakby trochę od, y, odpuścić sobie, y, jakby to powiedzieć, y, wieczne pomaganie lekami, tylko po prostu uodpornienie. Zapraszam serdecznie do filmu właśnie na przykład o naparze, który wspomaga również naszą odporność, tylko i wyłącznie pod względem, gdy podajemy go regularnie, żeby nie było. No i tak jak temat chleba, którego nie będę drążył, bo na to ten temat jest odcinek i nie będę się jakby wypowiadał już na ten temat. Każdy niech robi jak uważa. Zawsze to powtarzam zresztą. Każdy ma do tego prawo. Ale też tak tu ostatnio pewna osoba mi podsunęła, znaczy podsunęła, w sumie stwierdziła dobrze, karmimy ten, tym drób, co byśmy my tak naprawdę chcieli jeść. Niektórzy, większość z was je wasz drób, czy też jajka. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o jajka, one bardzo łatwo przenoszą smak i tym podobne z tego, co kury nasze jedzą, więc jest jakby to trochę istotny element, żeby Skupić się na tym, żeby dawać to, co dla nas samych jest dobre, a nie, że tak powiem, tak jak już też mówiłem, nie robić skóra śmietnika, skóry śmietnika. E, więc przechodzimy dalej. E, więc dużo rzeczy często na grupach różnych można pisać, bo ja tak robiłam. E, słynna papiryna S, leki przeznaczone dla ludzi, podawane w dawkach praktycznie jak dla ludzi, podawane dla drobiu, które jest kilka, kilkanaściekrotnie mniejsze od nas. Ale to już każdego sprawa indywidualna. Nie bazujemy, my ludzie mamy taką mentalność, że nie bazujemy też na doświadczenia innych, tylko skupiamy się na sobie, czyli to, co się u nas dzieje, się musi dziać wszędzie. Dlaczego o tym mówię? Bo chodzi o dokładny poprzedni odcinek o indykach. Podważenie słowa depresja, no bo przecież depresja jest tylko przypisana wyłącznie ludziom, dlaczego zwierzęta miałyby ją mieć? Uwielbiam takie, jak ktoś tak pisze, ale niech się pierw dokształci, później wypowiada. Stan depresyjny nie wiąże się <laughs> tylko z cechami takimi jak u ludzi i nie występuje tylko u indyków. Więc jest to po prostu stan, w cudzysłowie, psychiczny zwierzęcia, powodujący specyficzne objawy. U indyków nawet na fermach stosuje się odpowiednie miejsce, gdzie takie indyki przechodzą to na spokojnie i są szybciej po prostu, żeby dożyły, powiem bezpośrednio, do rzeźni. Są takie specjalne miejsca, daszki, gdzie takie indyki jakby są niemęczone przez resztę stada, bo tak jak mówiłem, w większości przypadkach indyk słabsze osobniki eliminuje ze stada. Ale oczywiście, bo indyki nie mają depresji. Pierwsze co zazwyczaj w większości przypadkach ludzie uważają tak, bo przecież to jest tylko i wyłącznie przypisane ludziom. Eee, kolejna rzecz, bo nie może być więcej indyków, bo u mnie się biły. Moi drodzy, te informacje nie dość, że powstały z książki Niekonwencjonalna hodowla drobiu, e, która osoba, która je napisała, jest jakby polską pionierką w indykach. Naprawdę ma potężną wiedzę na ten temat. Nie plecie głupot z kieszeni. E, kolejna rzecz, ja w większości filmów, e, praktycznie wszystkie, zawsze podpieram nie tylko informacją z jednej strony Google, czy z jednej książki, tylko szukam tych informacji w wielu artykułach, bo jeżeli coś chcę przekazać, to wolę, żeby to było prawdziwe. Zdarza się oczywiście, że coś może być nieprawdziwe, no ale w większości przypadkach są to informacje potwierdzone u hodowców. E, przypuśćmy Ferdka i naszej kochanej Halinki, e, hodowczyni. Zajmuje się indykami około już ponad dwadzieścia pięć lat, hoduje je kupę lat, e, posiada bardzo potężne stado indyków, e, w tym dziesięć indorów. Żyją wszystkie, nikt się jeszcze nie zabił. Ale nie, no przecież u mojej sąsiadki indyki to prawie się zabiły.
No dobrze, u twojej sąsiadki, ale nie popatrzymy dalej, tylko tak jak mówiłem, na swoje podwórko lub podwórko sąsiadki. A bo u mnie indyki nie żyją w zgodzie. No to masz niestety pecha, jak to się mówi. Pamiętajcie, od każdej reguły też są wyjątki. Yy, I te indory mogą być w stosunku do siebie agresywne, ale moi drodzy, ja nie zapomnę tego do końca. W wielu przypadkach, gdy zaczynałem nagrywać i pokazałem, że tyle kogutów jest w stadzie, nie, pozabijaj je, pozabieraj, bo one się pozabijają. Na tą chwilę jest ich około dwunastu. Wojny? Krótkotrwałe, sekundowe po prostu przegonienie, ale żadnej krwi. Więc moi drodzy, podstawowa zasada jest, jak sobie wychowasz, tak sobie masz. To właściciel powinien być kogutem przodującym na stadzie, a nie kogut. U mnie uważam, że gorsze, jeżeli chodzi o te sprawy, to są bardziej kury niż koguty, bo one są bardziej zaciepialskie i tym podobne niż same koguty, więc pamiętajcie, nie, naprawdę nie obserwujmy tylko i wyłącznie na podstawie swoich rzeczy, bo tak jest, tak się chyba przekleiła sama nazwa mykoplazmy i wszystko, co ma oko spuchnięte, jest mykoplazmą właśnie przez takie sytuacje, bo ja miałem mykoplazmę. Ja jestem ciekaw, ile osób z tych, które to powiedziały, zrobiły faktycznie badania i stwierdziły, że to jest mykoplazma. Mykoplazma według wiedzy weterynarzy w Polsce, jak i w Europie występuje bardzo rzadko, ale według Facebooka występuje w co drugiej kurze, a w każdej kurze, która ma spuchnięte oko. Bardzo mnie się cieszy, bo już widzę dużo komentarzy, którzy, e, mam nadzieję, że to jest przez to, e, piszą, że takie objawy jak mykoplazma ma wiele innych chorób i do weterynarza i tym podobne. To się naprawdę chwali, bo czas najwyższy jakby uświadomić e, społeczeństwo, że to nie tylko i wyłącznie mykoplazma panuje w stadach. E, bo tak, moi drodzy, nie jest zdecydowanie. E, ale wracając do indyków. E, I tyle osób mi pisało i na priv, i komentarze, wielkie wypowiedzi, bo u mnie, bo u mnie, bo u mnie, bo u mnie. No to powiem wam tak. A u mnie nie. Ferdek, co powiesz na temat nowego kolegi, który jest z tobą w stadzie? Olał go. Dosłownie. Wręcz jednak. Wczoraj w nocy spotkałem ich na jednej grzędzie. Oczywiście może dojść do walki podczas lęgów i tym podobne. Aha, kochinka mi uciekła, zaraz będzie wesoło, bo gęsi jej nie tolerują absolutnie. Więc moi drodzy, <laughs> ja tam muszę zadziałać, zaraz zakończę, ale muszę dbać o jej życie, bo gęsi akurat jeżeli kopają kochinkę, mimo wszystko, co nie tośki, to kompletnie nie tolerujecie. A ona przeszła tutaj, więc muszę ją zabrać. Moment, wracam. Okej, sytuacja opanowana. E, co nie tośki byście miały schrupadło. Nie wiem, uparły się na nią, naprawdę nie tolerują moich kochinów, dlatego to są zresztą osobno.
I wracając, yy, Ferduś, no podyskutujmy. Ferduś ma nowego kolegę, Halinka też nie za bardzo się cieszy, Mariolka również. Yy, I tak jak mówiłem, wczoraj spędziły wieczór razem na grzędzie. Yy, moi drodzy, w zakupie jakiegokolwiek nowego koguta do stada, czy samca, kierujmy się tym, że bierzemy koguta, który jest niżej w hierarchii, nie był, nie był samcem przodującym w stadzie. Bo taki samiec ze względu na sam charakter będzie próbował zrobić porządki. Więc to po prostu tyczy się tak naprawdę wszystkiego. Jak widzicie, pierwsze dni, tak jak zaraz tu dojdę do pana Ferdka, zaraz po ten, bo i tak muszę iść po kolegę, znaczy go znaleźć. Tak jak widzicie, Brahim jest w tej chwili osobno, ze względu na to, że u mnie na Brahmy ogólnie strasznie się uparły gęsie i one nie tolerują kompletnie tej rasy w stadzie kogutów. Tak jak byście zauważyli z rasą, o! E, Zauważyliście. I właśnie takim czymś się nie przejmujcie, to jest normalne przy zmianie pogody. E, jakby to powiedzieć, e, tak jakbyście zauważyli, Beso nie ma na wybiegu, on nie wychodzi na wybieg, bo wie, jak to się dla niego skończy. E, więc warto się kierunkować tym, żeby samce były po prostu niżej ustawione w hierarchii. W zamian ja doszedłem do zakupu, była pierw wymiana korespondencji, czy samiec jest dominujący, czy nie e, i tym podobny. Młody, jaki wiek mniej więcej. Pamiętajcie, starsze osobniki też mogą być bardziej agresywne, choć w przypadku naszego pana Stefana zauważyliście, że jego przyłączenie stada było bardzo szybkie. Kamil się może wypowiedzieć prawie bez żadnej jakiejkolwiek reakcji. Więc moi drodzy, yy, reguły są po to, by je łamać, a od każdej zasady są też wyjątki. E, więc mogło się u kogoś zdarzyć, że indory były zdecydowanie agresywne w stosunku do siebie, ale jeżeli chodzi o y, większość hodowców, jednak indory naprawdę żyją ze sobą w zgodzie. Jedynym problem by był, gdyby była tylko jedna indyczka, bo wiadomo, tu <clears throat> męska duma może nie pozwolić na jakiekolwiek e, e, złe traktowanie, e, znaczy wykorzystanie kobiety w sposób odpowiedni przez zwierzęta, więc wtedy może zaistnieć faktycznie problem, ale to jest wina zazdrości. Co nie, Ferduś? Prawda, Ferdek? A ty co? Wypowiesz się w końcu o tym nowym koledze? Oczywiście Ferdek po pierwszym spotkaniu z kolegą Waldusiem, zaraz go wam pokażę, zareagował tak samo jak i na Hali- yy, Mariolkę, czyli pokazał, jaki on dumny, bez agresji, szybko przy moim tonie głosu się uspokoił i tyle było jego jakby akcji. Przypierzył się przez pierwsze pół dnia przed nim i tyle było, zauważył, że ten ma to w nosie, kompletnie się tym nie przejmuje i go olał. Gorszą była ta małpa, ale ona jest sama z reguły w ogóle gorszym charakterem, bo jest wredna, e, typowa rządząca kobieta, silna, bez żadnych tam ukrytych e, e, słabości, po prostu potrafi rządzić i ona zdecydowanie to pokazuje. Ona faktycznie Waldusiowi trochę da do e, w kość, pozaczepiała go nieźle, ale w przypadku na przykład naszej kochanej yy, Mariolki, Mariolka wręcz go wołała, ale no nie, Halinka nie zdecydowanie nie tolerowała na początku pana yy, i miała z tym wielki problem, prawda? A, ale jeżeli chodzi o Mariolkę, to jeszcze jest młoda indyczka. No ale dobra. O, poleciał Waldemar. Waldemar no nie jest tak oswojony jak moja spółka, <laughs> więc nie ma tego. Dopiero raz widziałem, jak się chłopak pierzył, znaczy nastroszył. O, zaraz zobaczycie zresztą Ferdka. Teraz będzie ekstra nastroszenie, no bo trzeba się przedstawić, tak? Pokazać, jak ja silny. E... No pokaż się. O, takie małe zaczepionki, ale nie ma takiej jakby wrodzonej agresji. Wiadomo, to się może zdarzyć, ale też zauważcie, że ten indoor, Walduś, zdecydowanie jest, yy, nie należy do dominujących indorów yy, i ucieka z yy, jakby pola manewru Ferdka, yy, bo po prostu wie, że nie ma sensu co ryzykować z kimś, kto jest większy. Mimo wszystko właśnie myślałem, że yy, jednak Walduś jest większy, ale przy napowietrzeniu się dwóch osobników to zdecydowanie Ferdek potrafi to zrobić zdecydowanie lepiej. No zobaczymy, ten kolega może się pokaże z lepszej strony, ale czas o tym pokażę. Jeżeli chodzi o to, to od razu mówię, to jest miks krowi z putę, czyli tutaj niemieckiej wersji z dzikim. E, I dlaczego czarny? No bo żeby była trochę inna kolorystyka. O, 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 o kamyczek. <laughs> E, więc tak to, moi drodzy, wygląda. Więc pamiętajmy, nie bierzmy wszystko, bo u mnie tak jest i u mnie tak ma być i tak już będzie wszystko. Bo wszędzie, bo to tak nie działa. Bro, dajcie spokój, to, to absolutnie. Ja zawsze podkreślam, bo w moim przypadku tak było, ale u ciebie być nie musi, bo to tak wygląda, moi drodzy. U każdego może być inaczej, bo to też kwestia, jak są ułożone zwierzęta. E, Większość ludzi też wchodzi tylko do kur, nakarmi tyle i, to, i tym podobne. Ja ze swoim drobiem jednak przebywam. Znam go w przypadku większości przypadków. Wiem, na co je stać i na co sobie mogę pozwolić i na co one sobie mogą pozwolić, ale jednak one nie mogą sobie pozwolić, żeby mi zrobić krzywdę, bo to nie ich miejsce. Dzisiaj na przykład Tosiu chylił się ku mnie, chciał mi pokazać, że ma zły dzień, bo niestety o, trochę sobie pospałem i wypuściłem je późno. I chłopak mi się strasznie żalił, dlaczego on tak długo musiał mm, siedzieć w kurniku. E, Ale po prostu te gęsi to są faktycznie dyskutantki. Podyskutujemy trochę i lubią mieć coś zawsze do powiedzenia. Od zawsze, jak były małe, więc nie ma co się dziwić. To są gęsi, to jest ich natura. Tu Kamil może powiedzieć, jakie są małe, grzeczne, miłe, nie są agresywne, prawda, Kamil? <laughs> Ale widzicie, według W stosunku do mnie nie są i tak niech pozostanie. Ale to też w stosunku nawet do tych, jak te białe były, ich zachowanie jest całkiem inne. Odbiega całkowicie, inaczej się one zachowują, inaczej zachowują się te tośki. Więc też nie ma jakby tu powiedzieć reguły, ale tu faktycznie rada wszystkich, wychowaj je od małego razem, no i to była różnica. Wychowana od początku z człowiekiem, ze mną już od swojego pierwszego tygodnia życia, znaczy pierwszy tydzień spędziły u innego człowieka, wychowane również pod ręką, później trafiły pod moje ręce, no to został tatuś Cysiu, co nie? Tośki? Idziemy do tatusia? A jak to został tatuś? Zobaczymy, czy mają dzisiaj ochotę na reakcję. Tosie! Tosie, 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 Tosie! No Tośki! Nie wiem, co jest. Raz mi się pokazała już, że nie ma pamięci. Niby pamięć jest, ale jej nie ma i mi przerywa wideo. Coś może mi ktoś powiedzieć na ten temat? Zobaczymy. Czy przyjdą, czy nie przyjdą. Tosie! Tośki! Toś, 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 toś. No teraz jak one żarło dostały, to zobaczymy, czy mi się zachce. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Ona w ogóle zauważyłem, że z jedzeniem to jest tak, że one pierw pojedzą, zobaczą, puszczą kury i dopiero później idą na spokojnie jeść, żeby wyjeść wszystko. Dosłownie wyjeść wszystko, moi drodzy, bo wyjadają do zera. Eee, I dobrze, niech jedzą. Prawda, Ferdek? Powiedz, co ty o tym sądzisz? Two, dzisiaj jest nie twój klimat, co nie? Kompletnie nie twój klimat i nie twoja pogoda. Zauważyłem, że one w taką mglistą, y, lekko deszczową pogodę faktycznie y, średnio wyglądają. I ciężko im powiedzieć. Tosie! Toś, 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 toś. Toś, toś, toś. A, no zapomnijmy, podstawowe. I właśnie możecie to zauważyć. Gęsie jak jedzą, zaraz idą pić wodę. To jest dosłownie automatycznie. Dlatego gęsie przy podawaniu jedzenia zawsze muszą mieć wodę, tak znaczy wszystkie ptaki wodne, bo one za pomocą wody trawią. E, dlatego też moje gęsie na noc nie dostają jedzenia i wody, bo wiadomo, co one robią z tą wodą. E, pięć minut, dziesięć i po sprawie. Co nie, to się? Tośki. O, też obrażone. <laughs> No i tak to, moi drodzy, wygląda, więc pamiętajcie, żeby brać jakieś argumenty, nie bierzmy tylko siebie na podstawie, tylko bierzmy kilka przypadków. Kwiatuszki sobie latają. I tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czy nie? Widzimy się, czy nie widzimy? Hashtag na dzisiaj to jest, jakby powiedzieć, współpraca. Tak to nazwijmy, współpraca. Albo nie, nie słowo współpraca, to może tak zrozumienie. Zrozumienie. Hashtag zrozumienie. No i życzę wam, moi drodzy, miłej niedzieli. Prawda? O, idzie moja lasencja. To jest najbardziej kochana gąska w tej całej bandzie. Do zobaczenia.